Nowenna chorych do Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień szósty. O Pani nasza z Lourdes, która podczas swego życia piłaś gorzki kielich cierpienia i znosiłaś wszystko z największą cierpliwością, uproś mi męstwo, które potrzebne jest w mojej chorobie. Ofiarowuję moje cierpienie Bogu jako wynagrodzenie za moje grzechy i w intencji Kościoła Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Nasza Pani z Lourdes, módl się za mnie. Wszechmogący Boże, źródło lurdeńskie ukazane przez niepokalaną Matkę Twojego Syna stało się miejscem szczególnego wysławiania Twojego nieskończonego miłosierdzia. Przyjmij również nasze błagania, abyśmy nigdy nie przestawali Cię wielbić. Amen. Dziesiąte widzenie, dwudziestego siódmego lutego. W sobotę Bernadetta udała się do groty i zastała tam tłum ludzi jeszcze większy niż poprzednio. Według dyrektora liceum w Lourdes zgromadzonych było około ośmiuset osób. Po odmówieniu zaledwie kilku zdrowaś Maryjo, Bernadetta wpadła w ekstazę, w czasie której piła wodę ze źródła i wykonywała czynności pokutnicze.
Orędzie na Światowy Dzień Chorego Benedykta szesnastego. Razem z Chrystusem niech będzie przy was Najświętsza Maryja Panna, którą z ufnością wzywamy jako uzdrowienie chorych i pocieszycielkę strapionych. Z głębi swojego cierpienia, uczestnicząc w cierpieniach Syna, Maryja stała się zdolna do przyjęcia nowej misji, być matką Chrystusa w Jego członkach. W godzinie krzyża Jezus przedstawia jej każdego ze swoich uczniów, mówiąc: oto Syn Twój. Matczyna troska o Syna staje się matczyną troską o każdego z nas w naszym codziennym cierpieniu. Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących w różny sposób, także za uczestniczących w cierpieniu swoich bliskich, aby jednoczyli się z Chrystusem cierpiącym i współcierpiącą Jego i naszą Matką. Maryja najlepiej nas rozumie, troszczy się o nas, jak troszczyła się o swego Syna aż po krzyż. Jeśli nosimy w naszym ciele umieranie Jezusa, to objawi się w nas Jego zmartwychwstanie. Maryjo, uzdrowienie chorych i pocieszycielko strapionych, powierzamy Twej matczynej opiece chorych i cierpiących. Wstawiaj się za nimi u Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby otrzymali łaskę przyjęcia cierpienia jako daru Bożej miłości oraz zostali uzdrowieni. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty jesteś ucieczką w chorobie. Okaż swoją moc nad Twoimi chorymi sługami i służebnicami, aby dzięki Twojemu miłosierdziu odzyskali zdrowie i mogli uczestniczyć w życiu świętego Kościoła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nie przegap kolejnej modlitwy. Subskrybuj, obserwuj, zapisz się na stronie nowenny kropka p l. Nabożeństwo zostało przygotowane w oparciu o książkę Lourdes. Wezwanie do pokuty. Wydawnictwo Rosemaria.